Dzisiaj Was witam serdecznie w trochę innej atmosferze. Nagrywam mianowicie na moim tarasie. Jest ogromny upał, mimo że mamy początek września. I pomyślałam sobie, że skorzystajmy z tego ciepła i podarujmy sobie jeszcze odrobinę wakacyjnej atmosfery, stąd taki pomysł na nagrywanie na tarasie. Jeśli by się okazało, że zbyt przeszkadzają Wam odgłosy w tle, to proszę dajcie znać w komentarzach pod spodem, czy, czy jestem dobrze słyszalna, czy jednak nie. Wtedy zrewiduję i więcej takiego pomysłu nie powtórzę. Ale mam nadzieję, że dzisiaj będzie ciekawie. Opowiem Wam głównie o nowościach w sklepie Woolloop, ale też yy, zechcę Was zainspirować do takiego dziergania na przełomie właśnie w okresie babiego lata i prezentowane dzisiaj włóczki spełnią chyba to zadanie. Zacznę od włóczki, która jakby najbardziej mnie ujęła dotykiem w pierwszym odruchu. To jest włóczka nowego dla mnie producenta, czyli firmy G G H Garn. To jest niemiecka firma z siedzibą w Hamburgu, która produkuje, znana jest z produkcji wysokiej jakości włóczek. Zresztą często w różnych magazynach dziewiarskich, w Werenie, w Sandrze i w innych magazynach, oni wydają też własne. Można znaleźć wzory na dzianiny z ich produktów. I chciałam Wam zaprezentować przede wszystkim włóczkę Volante. To nie jest niby nic nadzwyczajnego, bo jest to połączenie bawełny z wełną merynosa, ale tak bardzo ujęła mnie swoim wyglądem, kolorystyką i tym, jak ją odczuwam w dłoni, że postanowiłam po pierwszej próbie jej sprowadzenia, kiedy sprowadziłam kilka tylko kolorów pastelowych, postanowiłam uzupełnić paletę barw o kolejne kolory, bo naprawdę są szalenie ujmujące, a włóczka w przerabianiu jest też niezwykle miła. Postanowiłam sobie z niej zrobić sweterek, który będzie ażurowy, taki lekko marynistyczny w moim, w mojej wersji kolorystycznej. Wykonałam próbki zalecane przez producenta druty, to jest trzy i pół, cztery i pół, więc do mojego projektu wykonałam próbki na zalecanych we wzorze drutach cztery i pół i wydaje mi się, że jest nieźle, ale zrobiłam też na drutach cztery i otrzymałam bardziej zwięzłą dzianinę, a że mam tendencję do dość luźnego przerabiania, więc myślę, że jednak ostatecznie zdecyduję się na dzianie tej, tego projektu na drutach numer cztery. Zobaczcie, tak to wygląda z bliska. To jest właśnie wersja na czwórkach, a to jest wersja na cztery i pół. Przy czym właśnie przy wersji na, na, na czterech milimetrach uzyskałam zalecaną przez producenta próbkę, więc myślę, że przy tym pozostanie.
Wybrałam kolor jeansowy. Jest, to po prostu jest mój ulubiony kolor i myślę, że nie najgorzej w nim wyglądam, dlatego taka decyzja. I chciałam sobie uzupełnić garderobę o, o właśnie sweterek w tym kolorze. Natomiast będzie też łączony z jednym z tych um, ślicznych beży, które tutaj mamy, albo z tym, nie podjęłam jeszcze ostatecznej decyzji, albo z takim krem ecru kolorem. I dodatkowo będą też paseczki z naturalnej bieli, takiej złamanej bieli, to jest właściwie kremowy odcień. Więc pewnie jesteście ciekawe, jak, jaki projekt ma z tego powstać, więc już pokazuję. Pewnie zauważyłyście już, że ja mam pewną słabość do dziergania z gazetek. Przyznam, że jest coś w tym uroczego. Tak się przyzwyczaiłam jeszcze jako dziecko, czy jako nastolatka. I teraz też chętnie sięgam po gazetki. Chociaż nie zawsze tam prezentowane wzory mi odpowiadają. Zwykle, o, motylek przeleciał. Zwykle są dla mnie trochę zbyt wymyślne. Ja wolę prostsze fasony. Niemniej akurat w tej, w tym wydaniu Sandry ujęła mnie pewna propozycja. Ujął mnie ten sweterek. Widzicie? On w oryginale, to znaczy według projektu jest robiony w, z bawełny, natomiast ja uważam, że bawełna z merynosem będzie tutaj doskonała. Co wam, wam powiedzieć jeszcze o włóczce Volante? Oprócz tego, że jest cudownie miękka, w kolorach tych ciemniejszych widać taki lekki oplot. To jest też dość typowe dla włóczek tego typu. Widzę po próbce wypranej, zblokowanej, że jest naprawdę super, że nic się nie rozciąga, zachowuje swoją formę. Jest oczywiście lekko elastyczna, no bo to jednak merino, którego mamy tutaj pięćdziesiąt pięć procent, jest to czysta żywa wełna merynosowa i czterdzieści pięć procent uzupełniającej ją bawełnę. Oczywiście włóczkę tę można, czy produkty z tej włóczki można prać w temperaturze do trzydziestu stopni w, na delikatnym programie w pralce i wydaje mi się, że będzie bardzo fajny, lekki, uroczy sweterek, taki na wiele okazji, a że lubię taki styl, lubię czasami pobawić się ażurami, więc pewnie będzie z tego spora frajda. Jeśli chodzi o kolory, no to mogę Wam tutaj pokazać tak z grubsza te kolorki. Właśnie jak mówiłam, uzupełniłam paletę po tych pierwszych wyborach stricte pastelowych. Uzupełniłam paletę o taką magentę czy fuksję. To taki mój kolor firmowy i, i zresztą y, ulubiony przez wiele z Was. Uzupełniłam o kolor oliwkowy, raczej może pistacjowy byłoby tu lepszą nazwą. Jest też taka prześliczna szmaragdowa zieleń. Ona nie jest jaskrawa, ale jest wyrazista. Bardzo mi się podoba.
Jest kolor, który producent nazywa bazylią i ja nie wiem, czy to jest dobre określenie, bo porównywałam do listków bazylii i to raczej mi wychodzi, że to prędzej szałwia, ponieważ jest to taki kolor zieleni yy, przeszarzałej, prze, przeelegancki. Mamy też niebieski, który na zdjęciach wychodzi tak sobie, a w rzeczywistości jest śliczny, bo na zdjęciach wychodzi jakiś jaskrawy, a on nie jest jaskrawy. To jest piękna taka akwamaryna. No i jest bardzo ładny miedziany odcień, piękny pomarańcz zgaszony. Oprócz tego właśnie te moje pierwszego wyboru, czyli beże, które Wam pokazywałam, kremowy, szarości, szarość ciemna, szarość jaśniejsza. Bardzo piękny, stonowany, wygaszony róż. Wiem, że są miłośniczki tego koloru wśród Was. Bardzo delikatna lawenda. Też któraś pani mi mówiła, że ją strasznie zachwyciła ta lawenda, bo jest piękna. Aha, no i różowy już pokazywałam. Kolejną włóczką firmy G G H Garn jest włóczka Limba, która wydała mi się też warta grzechu. Pokażę Wam ją z bliska, bo jest to pierwsza w moim sklepie włóczka boucle. Ciekawostką jest to, że jest to włóczka stuprocentowo wełniana, przepraszam, z wełny merino. Nie ma tu żadnych dodatków, żadnego poliamidu, który często pojawia się w, we włóczkach boucle, ani żadnych innych dodatków. Po prostu czysta wełna merynosowa, mulesing free, zresztą pozyskiwana bez mulesingu. Kolorów jest zaledwie kilka, bo podobnie jak Volante, ten produkt to jest produkt końcówka kolekcji i tak naprawdę nie będzie już uzupełniany, dlatego wzięłam trochę większą ilość do sklepu, żebyście mogły skorzystać, póki jest dostępny. Kolorki są stonowane, ale myślę, że dzięki temu bardzo nadadzą się na różne klasyczne projekty, takie, w których właśnie chcecie uzyskać efekt poprzez nadanie struktury, która w tym wypadku będzie naprawdę wyrazista. Włóczka jest dość miękka, jest, myślę, również wydajna. Ja przyznam, że z niej jeszcze nie robiłam. Producent podaje, że tu jest w ogóle w pięćdziesięciu gramach jest sto dziesięć metrów. Producent podaje, że na sweterek wielkości czterdzieści, czyli taki jak ja bym nosiła, potrzeba około czterysta pięćdziesiąt gramów tej włóczki Limba. Jest to włóczka również superwash, czyli można ją prać w pralce. Zalecane druty to cztery i cztery i pół, a próbka dziesięć na dziesięć to jest osiemnaście oczek na dwadzieścia siedem rzędów, czyli taka średniej grubości włóczka właśnie na uniwersalne projekty. Co chciałam jeszcze podkreślić w przypadku tych dwóch produktów firmy G G H, są to włóczki Przędzione we Włoszech. G G H jest tutaj producentem, zleceniodawcą, natomiast włóczki są przędzione we Włoszech. Mogę Was zapewnić na podstawie własnego doświadczenia, że jest to właściwie jednoznaczne z bardzo, bardzo wysoką jakością tych produktów. Zatem polecam osobom ciekawym, chcącym wypróbować włóczki G G H. Jest teraz okazja, póki są dostępne w Woolloop. Kiedy wybierałam się na tegoroczne wakacje, wiedziałam, że oczywiście nie pojadę bez dziergania, więc coś trzeba ze sobą zabrać. Ale jakoś tak się dziwnie składa, że im cieplej, tym chętniej sięgam po szydełko. Nie wiem, skąd to się bierze, ale identyczna sytuacja miała miejsce w tym roku. Wiedziałam zatem, że muszę poszukać jakiegoś projektu szydełkowego, który będzie na tyle duży, że zajmie mi, wystarczy mi na cały pobyt, dwutygodniowy pobyt wakacyjny. Ale przyznam Wam się szczerze, że szukałam, szukałam, nic takiego nie mogłam znaleźć, co by mnie wprawiło w trzepot serca. <laughs> No i mm, zupełnie przypadkowo trafiłam na profil pewnej pani z Kolumbii, y, która szydełkuje różne takie swobodne rzeczy. Zauważyłam, że używa bardzo prostych ściegów szydełkowych. To jest coś dla mnie, dlatego że ja nie jestem specjalnie um, doświadczona w szydełkowaniu i y, chciałam też mieć taki ścieg, który nie będzie wymagał jakiejś szczególnej uwagi i będzie go można po prostu na plaży swobodnie wykonywać, czy na, czy na tarasie w, w czasie leniuchowania wakacyjnego. I trafiłam właśnie na ten profil, który podam Wam pod filmem, podam Wam link do tego profilu. I zainspirowało mnie to, że właściwie wszystkie dzianiny, które ta pani wykonuje, które szydełkuje, są szydełkowane prostymi ściegami, ale mają takie przepiękne bogactwo kolorów. I to było naprawdę ujmujące. I pomyślałam, że zrobię sobie top z nowej w moim sklepie włóczki, która nazywa się Iride. I to jest włóczka mojej ukochanej firmy Sesia, włoskiej firmy producenta wspaniałych włóczek. Iride już miałam w sklepie i wiedziałam, że coś z tego musi powstać. Znałam tą włóczkę z próbek, znałam ją właśnie z motków, ale nie zdawałam sobie sprawy, jakie to dzierganie będzie przyjemne. Sięgnęłam więc po kolor taki, no urzekający mi się wydał, ja go sobie nazwałam wiosenny bukiet, bo jest pełen takich nasyconych yy, kolorków wesołych, radosnych. I właśnie zaczęłam szydełkowanie. I szydełkowałam, szydełkowałam, szydełkowałam taką tubę. Do niej, do, aha, dobrałam jeszcze do tego y, włóczkę, którą miałam, po prostu miałam resztki takiej turkusowej włóczki bawełnianej, takiej samej grubości. Różnica między nimi w dotyku była na pierwszy rzut, y, no nie oka, y, ręki, palców, bardzo duża. Ta turkusowa włóczka to jest jedna z dropsowych włóczek z takiej jakiejś tam serii takich prostych dość włóczek, więc jest dość sznurkowa. Natomiast jak wzięłam już na szydełko do konkretnej pracy tą Iridę, to byłam po prostu tak zachwycona jej miękkością, łatwością przerabiania, tym, że się nie rozwarstwia, no po prostu mniam. No i, i, i szydełkowałam i z każdą chwilą byłam ciekawa, co tam dalej powstanie, jak te kolory będą się przeplatać. Wzięłam też jeszcze inną włóczkę Sesia różową dla zrobienia kolejnych wstawek, ale to wszystko była czysta improwizacja. Po prostu jechałam z tym projektem i w pewnym momencie stwierdziłam, że tej włóczki jest tyle, że wystarczy mi wcale nie na top i nie na bluzkę, tylko że mogę z tego zrobić sukienkę. I tak jechałam, jechałam, aż dojechałam do takiego momentu, że mi się skończyła Iride i górę wykończyłam znowu resztkami innych włóczek yy, bawełnianych, między innymi tę, tą dropsową i tą, tą, ta druga to jest włóczka producenta, który zaniechał już niestety dystrybucji włóczek, a bardzo żałuję, Golden Fleece Carders, ja też ich miałam w swojej ofercie. W każdym razie, słuchajcie, wyszła z tego sukienka. Oczywiście nie jest to sukienka, w której bym poszła do pracy, <laughs> bo jak widzicie jest całkowicie ażurowa. Ale włóczka ta prezentuje się również znakomicie w gładkich ściegach na drutach, więc można z niej robić bluzki takie zupełnie nieprzeźroczyste. Ale wielka frajda, powiem Wam, naprawdę to był tak przyjemny projekt, jak, jak dawno nie. Czasami jest, jest tak, że coś zaczynamy z entuzjazmem, a później przychodzi ten moment, że napotykamy na jakieś trudności i zaczynamy, zaczynamy się zmagać i kończymy już ten projekt, no bo, no bo trzeba go skończyć, prawda? Ale, ale nie jest to już taka pełna radość. Tu była pełna radość od początku, dziergałam stąd do końca, do samej góry. No i wielka radość, jak można było zrobić premierę. Poszliśmy z mężem do kawiarni na kawę nad brzegiem morza i wtedy pierwszy raz założyłam tą sukienkę. I okazało się, że na takie okoliczności kawiarniano-plażowe jest naprawdę idealna, a że mieszkaliśmy nad samym morzem, więc praktycznie całe dnie spędzaliśmy w tych okolicznościach przyrody i, i tam się bardzo przydawała. Można ją narzucić na kostium i wygląda naprawdę fajnie i niezobowiązująco. Tak jak mówię, <clears throat> do miasta ani do pracy bym się w niej nie wybrała z racji ażurów, ale Naprawdę włóczka jest po prostu przecudowna. Chciałabym sobie z niej zrobić jeszcze jeden projekt, ale jeszcze nie mam pomysłu, co to będzie. Myślę, że bluzka. Natomiast na stronie producenta... Aha, pokażę Wam drugi kolor, kolor, z którego będę robiła, to, to będzie ten kolor. Pastelowy świt, tak się nazywa. Taki, taki jest mój plan. Może dopiero go zrealizuję w przyszłym roku, nie wiem, a może jeszcze w tym. Zobaczymy, jak się inne plany dziewiarskie poukładają. Natomiast mm, na pewno mogę Wam polecić dwa wzory, które producent, czyli firma Sesia, publikuje na swojej stronie. Jeden wzór to jest dziergana na drutach bluzka ażurowa z dwóch motków Sesia Iride. Piękna, pięknie wychodzą cieniowania w tym zaproponowanym przez nich wzorze ażurowym, który jest naprawdę niebanalny. Więc sobie zajrzyjcie pod linki, które umieszczę pod spodem. A druga rzecz to jest szydełkowa chusta z jednego motka Iride i też jest bardzo atrakcyjna moim zdaniem. Wypada powiedzieć, ile jest tutaj metrów, a więc w takim, taki moteczek to jest sto dwadzieścia pięć gramów włóczki i jest w takim moteczku czterysta pięćdziesiąt metrów przędzy, więc naprawdę sporo. Producent zaleca szydełkowanie na szydełkach trzy, trzy i pół, natomiast dzierganie na drutach dwa i pół, trzy milimetry. Co jest jeszcze cechą wyróżniającą tej włóczki, to jest włóczka organiczna. W stu procentach bawełna organiczna, bawełna czesana, co też to jest taki rodzaj obróbki bawełny, który różni się od merceryzacji. Ona nie jest pokrywana taką specjalną warstwą, która powoduje, że się błyszczy. To jest włóczka raczej matowa, chociaż ona ma taki delikatny, mm, satynowy połysk. I włóczki czesane, to jest moje drugie doświadczenie z bawełną czesaną, charakteryzują się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnym dotykiem, yy, który odróżnia je od takiej zwykłej, naturalnej bawełny i jest też inny niż mocno skręcona i, i powleczona yy, tą warstwą ochronną yy, włóczka merceryzowana. Także zachęcam Was do spróbowania. Jest to włóczka odznaczona certyfikatem, oznaczona certyfikatem G O T S, Global Organic Textile Standard, czyli mamy gwarancję, że sto procent tej bawełny pochodzi z upraw organicznych. Naprawdę polecam. Wyjątkowy produkt, wyjątkowo przyjemny. No i y, wypada też wspomnieć o kolorach. Przyznam, że w tej chwili jeden mi się już wysprzedał, czyli Laguna. Y, jakoś się okazało, że jest naj, najpopularniejszy, natomiast dostępne są y, inne kolory. To jest Zachód Słońca na pustyni, y, połączenie fioletów, brązów, różu, stonowanego beżu i pomarańczu, ale też zgaszonego. Jest pole lawendy, rozkosznie fioletowo-turkusowe pole lawendy z nutkami szarości. No i taki marynistyczny akcent aquamarine, czyli dla miłośników wszelkich odcieni niebieskiego i turkusu. Jak już wspomniałam, to jest świt, świt, jakoś tak, taki pastelowy i wiosenny bukiet w tym moteczku. Oraz kolor Malediwy, rozkoszne odcienie krystalicznie czystej wody w egzotycznych krajach. Te kolory są na razie dostępne, te polecam. Myślę, że którykolwiek wybierzecie, to wasz projekt będzie naprawdę przyciągał spojrzenia i nie będziecie rozczarowane. Kolejną włóczką, którą, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jest nowość w moim sklepie. Tym razem portugalska firma Rosarios cztery i włóczka nazywa się Ciranda. Ciranda jest włóczką oryginalną. Nie tylko z wyglądu, ale też pod względem składu. Najpierw zobaczcie jej wygląd. Widać wyraźnie takie nopki. Widać również, że ona miejscami, że nie jest cała równa. Ma miejscami zgrubienia i ogólnie sprawia wrażenie takiej lekko melanżowej. Ja akurat lubię takie niespodzianki, lubię, lubię takie przygody <laughs> dziewiarskie, jak właśnie takie włóczki nie do końca gładkie, ale wybrałam ją głównie ze względu na skład. To jest czterdzieści osiem procent to jest len, dwadzieścia cztery procent to jest bawełna, dwadzieścia cztery procent wiskoza i cztery procent dodatek poliestru. Myślę, że ten poliester manifestuje się przede wszystkim właśnie w tych nopkach. Włóczka jest, jak widzicie, bardzo ciekawa pod względem składu, bardzo zachęcająca do tego, żeby robić z niej produkty, projekty na cieplejsze dni. Jest nie taka bardzo cienka, bo tu w pięćdziesięciu gramach jest sto dwadzieścia pięć metrów i producent zaleca przerabianie na drutach trzy, trzy i pół i myślę, że to jest bardzo zasadna rekomendacja. Dziewczyny robią z niej topy. Fajnie to wygląda. Jest taki nowy projekt naszej projektantki Knitting Adventures. Też Wam dam link pod spodem na piękny top z takim, z takim trójkącikiem tutaj, z takim pęknięciem jakby pod szyją jest paseczek. Tu jest wszędzie gładko i tu jest taki fajny trójkącik. Zabawa w tym projekcie polega na detalach, które są naprawdę bardzo dopracowane. I jedna z dziewiarek zrobiła śliczny top z tego koloru. To jest taki przyszarzały róż. Tą jedną z dziewiarek jest Ewa, Ewa Kłos, prowadząca profil Trolle Zręcznie, który pro-, projekty bardzo często tutaj pokazuje, bo przyznam, że Ma niezwykłe wyczucie koloru i doskonale zna się na, na dobraniu odpowiedniej przędzy do danego projektu. Ciranda jest w kilku kolorach, które Wam pokażę. Niektóre są pastelowe, takie jak ten róż. Jest taki kolor, który nazwałabym po prostu lnianym. To jest beż z bielą, bardzo klasyczny lniany kolor. Jest taka szaro-niebieskość, może lekko wpadająca w miętę, naprawdę trudny do zdefiniowania kolor, ale atrakcyjny. Jest kolorek, który ma, który jest niby beżem, ale ja w nim widzę też jakieś takie pobłyski odcienia moreli, ale w niektórym oświetleniu, czasami w pewnym oświetleniu jest po prostu to taki szarawy beż, bardzo interesujący. I są intensywniejsze barwy. Mamy miedź, mamy czerwień, taką ceglastą, bardzo fajna, dla, no nie, nie dla mnie akurat, ale wielu, wielu paniom bardzo, bardzo dobrze w tym, w tym odcieniu, szczególnie blondynkom. Jest bardzo intensywny szmaragdowy, mniam, dla mnie bardzo, bardzo, bardzo. Jest haber, który tu już Wam pokazywałam. Jest bardziej nasycony róż, fajny, ciekawy bardzo odcień, róż indyjski bym powiedziała. No i mamy całkiem ciemne bordo, z którego z kolei inna dziewiarka robi sukienkę. Mam nadzieję, że niedługo będzie można ją pokazać w moich mediach społecznościowych, że, że, że ta pani udostępni i, i będziemy mogli podziwiać już całą sukienkę zrobioną właśnie z tego bordo. To jest włóczka Ciranda. Możemy się w niej cieszyć właśnie tym lnem, który jest bardzo fajny na, na ciepłą porę roku, bo po prostu chłodzi. Jest bawełna, więc ten len nie będzie się też jakoś rozciągał. I jest wiskoza, która nadaje Cirandzie takiej bardziej lekkości i, i, i takiego połysku i tego, że, że jest to bardziej lejąca włóczka i odrobina poliestru, który dodaje urodę w postaci tych nopków. Więc myślę, że to jest też bardzo ciekawa letnia propozycja od firmy Rosarios cztery, która potrafi zaskakiwać czasami i składami, i fakturą włóczek. Na koniec nie sposób nie wspomnieć o włóczce Madragoa, która w tym roku zrobiła prawdziwą furorę za sprawą projektów publikowanych przez nasze polskie projektantki. Były to bardzo piękne topy, też dam Wam na dole linki do tych projektów i wiele dziewczyn chciało dziergać z tej włóczki. To jest włóczka z jedwabiu buret. To jest naturalny jedwab, niebłyszczący, o takim nieco rustykalnym charakterze.
ale lekki, szlachetny, nie rozciągający się. Moje klientki mają z nim bardzo, bardzo dobre doświadczenie, chociaż na pozór jak się patrzy na tą nitkę, to ona jest taka sznureczkowa, ale w gotowych wyrobach sprawdza się doskonale. Kolorów jest sporo. W tej chwili to i tak nie są wszystkie, bo po prostu zostały już wykupione, ale tak Wam z grubsza zaprezentuję. O Madragorze na pewno możecie poczytać w recenzjach, które ukazały się u wielu dziewiarek, na przykład na Instagramie. Tam znajdziecie sporo ciekawostek. Ja Wam pokażę mój ukochany kolor, właściwie dwa takie kolory, które mnie, bardzo mi się podobają. Jeden to jest bardzo intensywny niebieski, a drugi to jest taki petrolowy niebieski. Oba są piękne. Myślę, że dla mnie lepszy petrolowy niebieski, bo ja chyba jestem zgaszone lato według takich klasyfikacji kolorystycznych, ale oba piękne. Są też ciepłe kolory, mięta, róż, właśnie ten pomarańcz, który Wam pokazywałam, koral bardzo interesujący, piękna żółć, prześliczna jest ta żółć, biel, oliwka, ciemna zieleń. Jest jeszcze czerwony, taki cynobrowy, ale w tej chwili no właśnie wykupiony, dużą popularnością się cieszy, też nie zawsze jest dostępny u producenta. Włóczka ze wszechmiar warta zainteresowania, ma też atrakcyjną cenę, więc jak na jedwab myślę, że warta grzechu. I w pięćdziesięciu gramach macie tutaj dwieście metrów przędzy, a na, pro, na stronie producenta jest bardzo wiele projektów na tą włóczkę. To są darmowe wzory na topy, na chusty, na kardigan nawet. Jedna z dziewiarek podpowiedziała mi, że połączenie tej włóczki z dodatkiem kid silka jakiegoś, czyli włóczki moherowo-jedwabnej, może spowodować, że będzie to bardzo fajny produkt na jesień czy zimę. Ja myślę, że to jest świetny pomysł do wypróbowania, więc eksperymentujcie. Zachęcam Was do eksperymentów z Madragoa. Czy zrobicie top, czy sweterek, czy kardigan, czy chustę. Myślę, że ze wszystkiego będziecie bardzo zadowolone. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziłam Was na śmierć. Przypominam o tym, żebyście podzieliły się opinią, czy nagrywanie na tarasie ma sens, czy nie przeszkadzają Wam te dodatkowe odgłosy z tła. I mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo w kolejnym odcinku vloga Dzierganie raduje. Tymczasem zapraszam do subskrypcji, do dzielenia się Waszymi uwagami. Będzie mi miło, jeśli zostawicie jakiś ślad po Waszej wizycie. Do usłyszenia i do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.